Naszym największym przeciwnikiem jest tarcie. Występuje one zawsze na połączeniu się dwóch elementów ruchomych. Konstruując nasz pojazd, jest stworzenie takiego prototypu, który ma jak najmniej ruchomych części. Pozwoli to wyeliminować punkty, w którym to tarcie może się pojawić. Natomiast w kilku miejscach tarcie na pewno będzie występowało. Będzie to dotykanie kół o podłogę oraz osi obrotowej o konstrukcję naszego pojazdu. Należy teraz zrobić wszystko, żeby wyeliminować i jak najbardziej zmniejszyć wpływ tarcia na nasze poruszanie się. Stosujmy zatem smary, łożyska, dobre pasowania, precyzyjne łączenie elementów. Tarcie to nic innego jak wzajemne oddziaływanie w miejscu styku. To są mikroskopijne elementy, które o siebie po prostu zahaczają. One fizycznie jedne drugie zahacza. Dlatego też tarcie statyczne jest zdecydowanie większe niż tarcie dynamiczne. Oznacza to, że troszkę więcej siły będziemy potrzebowali, żeby ruszyć pojazd, natomiast utrzymanie go już w ruchu będzie kosztowało nas już troszeczkę mniej. Nie ma dużego znaczenia, jak szybko porusza się nasz pojazd. Gdyby tarcie nie występowało, nasz pojazd by jechał cały czas tą samą prędkością i nigdy się nie zatrzymał. Natomiast z uwagi, że nie żyjemy w idealnym świecie i tarcie występuje, to postarajmy się skonstruować pułapkę na myszy w taki sposób, żeby siła tarcia, która przeciwdziała ruchowi pułapki, była równa sile, którą przekazujemy bezpośrednio ze sprężyny na oś obrotową. W ten sposób nasz pojazd będzie poruszał się ze stałą prędkością, a straty będą jak najmniejsze. Współczynnik tarcia możecie wyznaczyć za pomocą prostej pochylni. Wystarczy, że zaczniecie podnosić je z jednej strony i kąt, w którym samochód zaczyna się staczać, wyznacza Wam właśnie współczynnik tarcia. Tangens tego kąta jest równy temu współczynnikowi. Szczegóły możecie zobaczyć bezpośrednio opisane na naszej stronie. Im mniejszy to jest kąt, tym macie mniejszy współczynnik tarcia, tym macie mniejsze tarcie, mniejsze opory i wasz pojazd poleci dalej i jednocześnie tracąc mniej energii. Bardzo łatwo sobie właśnie teraz sprawdzić na takim prostym przykładzie, jakie stosować łożyska, czy smarować naszą oś, jakie komponenty powinniśmy dobrać, tworząc nasz prototyp.